Donald Tusk mówił w swoim wystąpieniu teraz w parlamencie, że my nie mamy wroga na zachodzie. To samo dzisiaj powtarzał pan Kosiniak-Kamysz. Ja uważam inaczej. Ja uważam, że Niemcy są, byli i będą naszym wrogiem. Dzisiaj akurat nas nie zabijają, dzisiaj niszczą nasze gałęzie gospodarki. Między innymi przez to, że oni będą zarabiać na eksporcie swoich produktów do krajów Ameryki Południowej, nasze rolnictwo ma paść, bo zaleją nasz rynek tanią żywnością z Ameryki Południowej, która urośnie na nawozach rosyjskich i Rosja na tym zarobi.
Ponieważ był ten wątek, ja przepraszam, ale tak będę reagował, bo naprawdę dużo tych wiadomości jest i z wczoraj, i z dziś, które światła dziennego nie ujrzały z wielu powodów. No, kiedy na Polskę leciały drony, kiedy one już spadły nawet w Polsce i kiedy trwały gorączkowe poszukiwanie i liczenie, ile tych dronów tak naprawdę było, to w Parlamencie Europejskim wiele rzeczy się działo i na przykład pani Ursula von der Leyen mówiła o tym, że trzeba przyspieszyć z paktem migracyjnym, a do tego wszystkiego trzeba przyspieszyć ze szczytnymi celami, które sobie Europa założyła, jeśli chodzi o Green Deal.
dziewięćdziesiąt procent, o dziewięćdziesiąt procent redukcja C O dwa. No kto się z tego cieszy? Cieszy się, cieszą się z tego Chiny, cieszy się z tego Rosja. Z całą pewnością my jako państwa Unii Europejskiej nie powinniśmy się z tego cieszyć, bo to są chore wymysły ludzi opętanych klimatyzmem. Będą, będzie ro-, będą rosnąć koszty produkcji, będzie, będą rosnąć, rosnąć koszty życia po prostu w Europie. No i pytanie, co mamy mieć, nie wiem, niedługo może czołgi na energię słoneczną, nie wiem, na, zasilać będziemy wielki przemysł wiatrakami. No to są, to są chore, chore pomysły ludzi, którzy no, nie wiem, gdzie chcą zaprowadzić Unię Europejską. Jeszcze, a kwestia paktu migracyjnego. Chcą przyspieszyć pakt migracyjny, no to dzisiaj realizują tak naprawdę jakąś część paktu migracyjnego, nie przyjmując zupełnie paktu migracyjnego. No ja jestem ze Szczecina. Tam cały czas trwa przerzut migrantów z Niemiec do Polski, tylko dzisiaj my już nie ma tutaj, e, mamy pana doktora z Ruchu Obrony Granic, my jesteśmy też na granicy e, pod Szczecinem, Lubieszyn, Rosówek, Dobieszczyn. E, tylko dzisiaj to nie wygląda tak, że oni podjeżdżają na granicę tak jak na samym początku, żebyśmy nie mogli zrobić zdjęć. Tylko Straż Graniczna jedzie tam i ich przywożą.
Tak.
Mamy zdjęcia ze szpitali, mamy zdjęcia z sądów. W ciągu kilku miesięcy nawet dziesięć tysięcy ludzi, nielegalnych migrantów trafiło tutaj do Polski. Jak wejdzie w życie pakt migracyjny, ci wszyscy ludzie będą dostawać po kilka tysięcy złotych miesięcznie, będziemy musieli im zapewnić wikt, opierunek, więc jeśli chcą przyspieszyć pakt migracyjny, to przyspieszą też upadek rządu Donalda Tuska jednocześnie, bo ludzie tego nie wytrzymają, widząc nielegalnych migrantów, którzy sobie chodzą po ich ulicach, nic nie robią, nie pracują, a dostają więcej pieniędzy niż ci ludzie Polacy zarabiają na pełnym etacie.